Cześć! Krótki materiał, takie uzupełnienie do materiału na temat Thinkware U trzy tysiące parkingowego ultramaratończyka, materiału, który opublikowałem niedawno na kanale. Ważne uzupełnienie, ponieważ w tamtym materiale powiedziałem taką rzecz, że wideorejestrator Thinkware U trzy tysiące, który posiada ultraenergooszczędny tryb parkingowy oparty o detekcję mikrofalową, radarową z przedniej i z tylnej kamery, w tym trybie właśnie ultraoszczędnym jest w stanie wytrzymać bardzo długą, długi czas na parkingu. O wilku mowa, właśnie włączyła się, włączył się tryb parkingowy w tej kamerze, więc jest w stanie wytrzymać bardzo długi czas na tym zasilaniu ultra energooszczędnym. Natomiast wtedy też powiedziałem, że w tym trybie wykrywania radarowego ten Thinkware jest właściwie nieaktywny, wyłączony, nie ma do niego dostępu z zewnątrz, nie wysyła też żadnych alertów. I tutaj jest to sprostowanie bardzo ważne, ponieważ jednak te funkcje chmurowe działają w U trzy tysiące, co właściwie odkryłem po fakcie i Paweł, który testował tą kamerę wcześniej, też w sumie został tym zaskoczony. Niedopatrzenie z mojej, z naszej strony, więc dlatego właśnie takie uzupełnienie. No i właśnie, teraz jestem właśnie w swoim samochodzie. Mam U trzy tysiące, która przełączyła się przed chwilą w tryb parkingowy. No i zwróćcie uwagę, że dostałem powiadomienie na ten temat, że Thinkware Connected Changed to Ultra Power Saving Mode. No, aplikacja nie jest spolszczona niestety. Dostałem powiadomienie o tym, mimo iż kamera właśnie jest w tym trybie radarowym, tym ultraenergooszczędnym. I teraz, żeby dodatkowo tak jakby udowodnić to, że faktycznie te powiadomienia przychodzą, bo teraz zasymuluję jakiś wstrząs, po prostu uderzę w tą kamerkę. Piknęło. No i czekam na powiadomienie w, w telefonie, które za chwilkę powinno przyjść.
A few moments later.
Przed chwilą jak to testowałem, to przyszło dość sprawnie. Tym razem coś długo czekam na to powiadomienie. Ok, udało się. Thinkware Connected, an impact has been detected while parked. Jest pewne ograniczenie związane z tym ultraenergooszczędnym trybem, mianowicie jak wchodzę w to powiadomienie, no to jestem, tutaj jest ograniczenie takie, że wyświetli mi się mapka z takim zdjęciem pomniejszonym. I teraz gdybym chciał wejść w to zdjęcie i odtworzyć sobie przebieg zdarzenia, no to tutaj się pojawia komunikat, że ta usługa nie jest dostępna w tym takim trybie ultraenergooszczędnym, więc te powiadomienia przychodzą, natomiast no, nie mamy pełnego dostępu do wideorejestratora, ponieważ no, on jest w tym trybie właśnie radarowym. Natomiast jeszcze jedno, jedno ważne, ważna informacja, w jaki sposób kamera do U trzy tysiące łączy się z internetem poprzez Wi-Fi, a żeby takie Wi-Fi w samochodzie mieć, to na przykład polecam taki e, mobilny router Wi-Fi, do którego wkładamy kartę SIM, przez Wi-Fi udostępnia internet z karty SIM. No i poprzez taki routerek właśnie kamera e, uzyskuje dostęp do internetu i tych funkcji chmurowych i, i dzięki temu może, mogę te powiadomienia do, dostawać. No jest to pewien paradoks, ponieważ kamera jest ultra energooszczędna w tym trybie, E, jest w stanie wytrzymać, jak mój test pokazał, nawet tydzień na postoju, no ale trzeba jakoś zasilać ten oto właśnie moduł Wi-Fi. On ma własną baterię, no ale ta bateria wytrzyma, nie wiem, tam powiedzmy dziesięć godzin, no jakoś tam ograniczoną, ograniczony czas, no więc trzeba tutaj zapewnić zasilanie, jakby dodatkowe ładowanie takiego routerka. No a ta, ten routerek już nie będzie taki ultra energooszczędny, więc troszkę się jedno z drugim kłóci, no ale mimo wszystko jest to jakaś opcja, jeżeli chcemy utrzymać kamerę w tym trybie energooszczędnym i jednocześnie mieć dostęp do powiadomień z chmury. To tyle chyba tym, tytułem uzupełnienia takiej jakby erraty do tego poprzedniego materiału. Linkuję też w opisie film do pełnego opisu, czy pe-, pe-, pełnej instrukcji, jak skorzystać z aplikacji w, do U trzy tysiące, jak skonfigurować tą chmurę i tak dalej. Tam też znajdziecie komplet informacji, natomiast na ten moment tyle. U trzy tysiące od Thinkware, kamera na przód, tył z ultraenergooszczędnym trybem parkingowym i e, usługą chmurową jednocześnie. Tak więc o to mi chodziło. Dziękuję serdecznie za obejrzenie. Do następnego razu. Cześć!
Wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka P L mają już dziesięć lat. Subskrybuj nasz kanał na YouTube, szukaj więcej w społecznościówkach i na naszej stronie internetowej.